No i dobra, lecimy z tym Fame M M A. Przypominam, zagracie to tylko w BetClicku, legalny w Polsce bukmacher z fajną promocją na start, na zwrot kasy za przegrany kupon. O tym powiem zaraz nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy Info. Zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem, bo to pomaga rozwijać zawsze kanał, także dziękuję serdecznie. Słuchajcie, lecimy z tą promocją. E, już mówię, jeżeli nie macie konta w BetClicku, to tak jak mówiłem, jest legalny w Polsce bukmacher i tylko tam możecie obstawiać Fame M M A, a konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, no to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki jak na tym filmie zaraz zobaczycie. Jeżeli kupon nie wejdzie, wraca do Was pięć dych, możecie wypłacić, czyli tracicie te siedem złotych, tylko to jest podatek. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, można wypłacać, nie trzeba grać dalej. O to chodzi w tej promocji. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja to dwie minuty i można działać. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na fejsie, ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy typerów, także wbijajcie, link jest w opisie pod tym filmem, bez problemu znajdziecie. I lecimy z konkursem. Jest pięć dych do zgarnięcia, albo nie, zrobimy stówkę. Stówka do zgarnięcia, co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem i w komentarzu dopowiedzcie yy, dokładną ilość walk, które skończą się przed czasem. Chodzi oczywiście o Fame M M A. Yy, I dopisujecie swój login gracza z BetClicka. Typujemy do drugiego października do godziny osiemnastej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, yy, czyli taki standard. Walczcie tutaj o stówkę, zostawiajcie swoje typy, ile walk yy, skończy się przed czasem, dopisujcie swój login gracza z BetClicka, przypominam. No i teraz lecimy z tymi kuponami, które podrzuciliście. Dzisiaj, na dzisiejszym filmie trzy kupony i wszystkie grane za pięćdziesiąt siedem złotych, czyli pod tą promocję ze zwrotem kasy. Czyli jeżeli tutaj kupon nie wejdzie Dariuszowi, Wiktorowi czy Markowi, to mają zwrot kasy i mogą to wypłacić. Przypominam, link do odebrania promocji w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zaczynamy od kuponu Dariusza, no tutaj od razu fajny, gruby wjazd za pięćdziesiąt siedem złotych, dwa tysiące siedemset siedem do wzięcia, bo mamy wysokie kursy. Mamy zwycięstwo Normana po kursie dwa trzydzieści pięć, niektórzy uwa- uważają, że to jest promocja na niego, że, że Borysa porobi. Trudno mi oceniać, trudno mi oceniać, taka e, dziwna, znaczy no dziwna, fajna, fajna formuła, ale ciężko oceniać, kto tutaj wyjdzie z tego zwycięsko. Dalej zwycięstwo Mixera po kursie trzy trzydzieści i ten kurs robi tutaj robotę. Jest zwycięstwo Boxdela po kursie jeden osiemdziesiąt, mi się wydaje, że będzie miał ciężko. I jest jeszcze zwycięstwo e, Oj Wojtka po kursie cztery dwadzieścia pięć z Dubielem. No tutaj troszkę na fantazji ten kupon, ale przypominam, za te pięćdziesiąt siedem złotych można sobie hugnąć właśnie taki kupon na fantazji, bo a nuż widelec wejdzie i jest fajna kasa, a jeżeli nie wejdzie, to i tak pięć dych wraca. I zabawa trwa dalej. Dalej mamy kupon od Wiktora. Tutaj już nieco lżej, z tych pięćdziesięciu siedmiu złotych tysiąc trzydzieści dziewięć do wzięcia. Ferrari przez K O, T K O, dyskwalifikację lub poddanie po kursie dwa trzydzieści. Tak samo z, z Maksymem w walce z, z Boxdelem po kursie dwa sześćdziesiąt pięć. Wygrana na punkty w pojedynku Malczyńskiego i Tańculi i jest jeszcze zwycięstwo Ferrari, Ferreriego po kursie dwa zero z Wardęgą. Ciężko, ciężko, ciężki kupon. Moim zdaniem ciężki kupon, ale też tak troszkę na fantazji pojechane, bo z pięćdziesięciu siedmiu złotych zrobić tysiaka, no to sami pewnie wiecie, że nie jest to jakaś mega łatwa, fajna i luźniutka sprawa, więc to jest kupon od Wiktora i jest jeszcze kupon od Marka. Mój imiennik tutaj najmniejszą wygraną pięćset dwadzieścia trzy złote, najmniejszą z tych trzech kuponów oczywiście. Jest Mańkowski przez decyzję i moim zdaniem to jest bardzo, bardzo dobry pomysł. Jest Popo przed czasem po kursie jeden sześćdziesiąt, też moim zdaniem dobry pomysł. Jest Krycha przed czasem, no tutaj będzie mocna bitka, ale wydaje mi się, że Krycha, no doświadczenie ma o wiele większe. Wiadomo, że to jest Krycha, ale doświadczenie ma o wiele większe, więc powinien sobie tutaj poradzić. I jest jeszcze wygrana na punkty w, w walce Amadeusza i, i Filipka. No, jeżeli Amadeusz będzie chciał zgarnąć te sto tysięcy, o które założył się z Boxdelem, że w pierwszej rundzie Filipka porobi, to będzie ciężko, ale z tych trzech kuponów chyba najbardziej taki logiczny, też yy, kwota do wygrania o tym mówi, że najmniej ryzykowny i można tutaj yy, pięćset dwadzieścia trzy złote może Marek zgarnąć. Także słuchajcie, na dzisiaj to było na tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy film pod Fame M M A. Jeszcze coś na pewno tutaj wrzucimy. W każdym razie ja zachęcam do brania udziału w konkursie, bo ta stuwa poleci do kogoś z Was. Tych konkursów będzie tutaj na kanale dużo, także subskrybujcie, zachęcam do zostawienia łapy w górę pod filmem. Dzięki wielkie za, za każde kliknięcie. No i trzymamy kciuki, słyszymy się niebawem. Elo!